Cześć, jestem Aleksvio15 i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj to jest pierwszy odcinek nowej serii Minecraft Wędrówka. W tej serii to ja będę robić wędrówkę, będę szukać świnek, żeby zbierać sobie jedzenie i tak dalej. Słuchajcie, jeśli chcecie więcej odcinków z serii Minecraft Wędrówka, to zostawcie mi suba, łapkę, znaczy tak, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i oczywiście o dzwoneczku, żeby być, żeby załączyć powiadomienia o nowych filmikach. A ja to co, zapraszam was do oglądania i miłego gapienia się. Dobra, słuchajcie, ja właśnie tutaj sobie będę tutaj wędrował, a więc sobie pochodzimy sobie, znajdziemy sobie jakiegoś zwierzaka, świnkę albo owca, albo chickena, sobie będziemy zbierać jedzenie. Ja może w tym czasie, co, zrobimy sobie taki spacerek. Dobra. O kurde, bo ja bym znalazł jakąś wioskę w ogóle, wiecie? Chyba nie ma jakiegoś zwierzaka w ogóle. Tu jest jakaś kopalnia w ogóle. Oła. Dobra. Ale tu jest... To nie jest chyba jakaś kopalnia, tylko tu nie wiem, co to jest w ogóle. Słuchajcie, jeśli napiszcie w komentarzach, ile chcecie odcinków z wędrówki. Dobra. O kurde, tu są zwierzęta. Tu mamy owieczkę czarną, musimy ją zabić. Niestety. No, nie uciekaj mi, owca, zostań tu. No, co jest grane? <coughs> No, owca. O, a jedzenie dała mi? O nie, zombiaki! Uciekamy stąd. Aha, niestety to były ogń, chyba się przy ognia się przypaliły się ogniem chyba. O, baraninę dała owca, świetnie. A tu co jeszcze tu? Czarną wełnę mi dała. Bardzo dobrze. Słuchajcie, już nie przedłużamy, tylko szukamy dalej jakiegoś zwierzaka. Jedzenie mi się przyda, surową baraninę zjem. Nie, teraz nie jestem taki głodny.
Dobra, musimy szukać jakiegoś zwierzaka w ogóle. W tej serii możemy znaleźć jakieś zwierzaki. Albo może znowu jakąś wioskę znajdziemy, nie wiem. Ja nie wiem, gdzie może być jakaś wioska. Może być wioska villagerów. W ogóle jeśli chcecie być na serii Minecraft Wędrówka, napiszcie w komentarzach, kto chce być na tej serii, bo ja nie chcę być sam. Chicken, co ty tu robisz? Patrz się na mnie, jak mówię. No idź! Ja chcę zbierać jedzenie. O, jedzonko mam. To musimy teraz zostawić te zwierzaki, bo te zwierzęta musimy zostawić. Te chickeny, owcy, świnkę nawet nie zobaczyłem ani jedną. Dobra, może sobie tak, może pozbieramy sobie jakieś drzewko, żeby... Albo... Nie wiem, może... O, to jest chyba kolejny chicken, co nie? No, gdzie on poszedł? Nie, to jest owca. Chodź, no chodź, owieczko. Uhu. Chodź się bić. O. A jedzenie mi... Aha, baraninę mam. Teraz mam białą wełnę. Dobra, może sobie... Ojej, lama. Tu jest lama, co pluje w ogóle... Ten podróżnik też miał te lamy w ogóle. W ogóle możecie obejrzeć sobie 7. odcinek Przygód w mieście. I dlatego zabiłem tam tego podróżnika. Dobra, może sobie jeszcze pochodzimy. Dobra, ile mamy minut filmu? 4. Znaczy się, nie wiem jak to <coughs> w montażu, bo ja w ogóle to ja montuję, nie wiem ile to chyba, dobra. Chyba dobrze powiedziałem, tutaj mnie nagrywarce pokazuje, że 4 minuty tu pokazuje. O kurde, musimy uważać. Może sobie pozbieramy tu drzewko. Chętnie sobie pozbieramy tu drzewko. Proszę bardzo. Dobra, z białej wełny bym zrobił łóżko sobie z tego. Dobra, zbieramy dalej. Słuchajcie. <coughs> Dziękuję wam bardzo za 60 subskrypcji. Jesteście fajnymi widzami. Nie wiem, kto mi dał suba, ale w ogóle dziękuję wam mega za tyle subów i mam nadzieję, że próbujemy dobić 100 subów.
I w ogóle zadawajcie pytania do Q&A, do Super Ninja TV, do mojego brata. Musicie zadawać mi kilka pytań. Dlatego, o, zobaczmy, coś można z tego tych drzew robić. Zobaczmy. Zobaczmy. O, patrzcie. Stół rzemieślniczy mogę zrobić. O. Przedmioty. Pomarańczowa wełna. O kurde, co jest? A z białej wełny coś można zrobić? O, linkę można zrobić. A tu szary barwnik można zrobić. Fioletowa wełna. Tu żółty barwnik można zrobić z tej wełny, żółtej wełny. Dobra, chyba drzewo będę używał. Nie wiem, czy jakiś domek bym zbudował, ale ja wiecie co, ja nie umiem trochę budować. Dobra, owieczkę sobie kolejną zabijemy. Proszę bardzo. Muszę zbierać jedzenie, żeby co jeść w ogóle, co nie? Zapraszam serdecznie na kanał z gierkami, czyli superninja.pl. To jest kanał mojego brata, bo wleciał tam odcinek z Poła. Jeśli nie zobaczyliście, to po prostu wejdźcie na superninja.pl i możecie sobie obejrzeć nowy film. Ciekawe, jaką kolejną gierkę by nagrał mój brat jeszcze. Ale mam dużo jedzenia w ogóle. Aha, bo ja nie jestem taki głodny, a bo jak w ogóle teraz nie ma nocy, tylko nadal dzień mamy, więc można na spokojnie sobie tu pod tę wędrówkę sobie zrobimy dzisiaj. O kurde, to kolejny chicken. Dobra, myśmy zostawmy już te zwierzaki. Ja mam już na szczęście sobie tu zgniłe mięso mam, surową baraninę i surowego kurczaka mam. Wiecie co? Gdzie jest czarna? Aha, tu mam czarną wełnę. Dobra. Oj, co to jest? W ogóle wiecie co? W shorcie lekcja WF-u to były jako na piłki. Zobaczcie sobie. O. Jejku. Wow. To nie jest, to nie wiem, co to jest w ogóle. Napiszcie w komentarzach, co to może być w ogóle z tego. Do wody idź.
O, poszedł do wody. Dobra. My sobie chyba... O, kopalnia solna. O kurde, a tu jest woda, to nie jest chyba jakaś kopalnia, tylko nie wiem, co to jest. Dobra, może sobie powędrujemy. O kurde, już jest tak ciemno będzie, a zombiaki mnie zabiją i co? Ja nie mam ani jakiegoś domku. Ja muszę znaleźć jakąś wioskę villagerów. Dobra, ile mamy tu minut tego filmu? O kurde, co jest? 8 pewnie mamy. Dobra, no to sobie jeszcze zagramy. Więc na spokojnie. O nie! Zombiaki! Uciekamy stąd! Słuchajcie, ja już się boję. Słuchajcie, niedługo będziemy kończyć ten odcinek. Ten pierwszy odcinek z tej nowej serii Minecraft Wędrówka. O kurde, zombie... Nie, ja nie podchodzę do nich. Nie, no nie ma takiej opcji. Nie lubię zombiaków. Uciekamy stąd, bo to już bez przesada w ogóle. Słuchajcie, jakbyście usłyszeli, że dodałem muzykę w tle, bo od teraz będę filmy dodać z muzyką w tle. Dlatego bez muzyki film by był nudny. Dlatego właśnie dodaję w montażu muzykę jakąś. Dobra, uciekamy stąd od tych wrednych zombiaków. Ojeju, bo ja się utopię i wszystkie rzeczy stracę. Ojeju, dobra. O, kurczaka sobie mogę zjeść. Surową baraninę. Aha, nie jestem teraz głodny, ja sobie surowego kurczaka sobie zjadłem nawet. O, na szczęście zombiaki mnie nie zabiją, ale musimy uciekać. O nie, zombiaki villagerzy, zostawcie mnie. Nic z wam nie zrobiłem. Ała. Aha. On nie może mnie zabijać, ja nie mogę ginąć. Aha. On... Ej, uciekamy od nich, ale i tak muszę od nich uciekać, bo przecież oni mnie nie zabiją. Tylko oni się chyba ruszają, nie wiem. Nie łaźcie za mną, zostawcie mnie, te zombiaki. Słuchajcie, mamy 10 minut tego filmu, tutaj pokazuje mi w nagrywarce. Dobra, uciekamy. Słuchajcie, napiszcie w komentarzach, jaką nową jeszcze jakiej serię byśmy zrobili, jaką zrobił.
Czy to będzie jakiś z Minecraft, z jakimś miastem, albo nie wiem, Lucky Bloki czy coś. Bo Lucky Bloki to u mojego brata, u sub na kanale Super Ninja TV wleciał tam Lucky Bloki, ale ze mną, odcinek pierwszy. To było najdłuższy film, czyli 41-minutowy. O nie! Creeper! Zostaw mnie! Uciekamy stąd od niego, bo to już bez przesada normalnie już. Uciekamy stąd. Chowamy się, żeby nie niszczył tu nic. O nie! Pająk! Uciekaj mi stąd! O, i zombiak. Słuchajcie, to jest właśnie seria Minecraft Wędrówka. A ja nawet nie mam jakiegoś domu, żeby sobie... O kurde, pająk. Dwie zombiaki są. Uciekamy. Oni nie mogą mnie zabijać. Ja nie wiem, w ogóle jakąś mam nową wersję 1.2751. Ja jak w ogóle to ja gram na Bedrocku, więc okej. O, ja mam oko pająka, może se zjem, ale nie wiem, co się stanie, jeśli zjem oko tego pająka. O nie, co się tu wyprawia? Uciekajcie stąd, te wredne zombiaki. Słuchajcie, możecie obejrzeć sobie film nowy, czyli jaka to gdzie gram w różne teleturnieje, ale tylko w jeden teleturniej, czyli w jaka to piosenka. Możecie sobie zobaczyć. I okej, dobra, nie przedłużamy tyle, jeszcze sobie zagramy i będziemy potem kończyć. O nie, kolejny zombiak. Ja nawet łóżka nawet nie mogę zrobić. Gdzie ja mam teraz spać w ogóle, wiecie? Napiszcie mi, albo nie wiem. Ja sobie chyba na trawce chyba nie położę się, bo... O, patrzcie. Tu są jeszcze szkeletony. Zostaw mnie. Uciekamy stąd. O nie, creeper. Ojej. Słuchajcie, może być nazwane jak Minecraft Survival albo Minecraft ten. Nie wiem. O nie. Skeleton bije tego pająka. Ja go zabiję. Zostaw. Aha, ja sobie chyba zjem coś. Surową baraninę se zjem. <gasps> Ty głupi złodzieju. Idź mi stąd. Śmierdzisz rybą. Idź mi stąd. Głupku. Dobra, wiecie co? Oj, zombiak villager, uciekamy stąd. Uciekamy. Słuchajcie, jest tyle zombiaków, że ja nie wytrzymam. To jest właśnie Minecraft Wędrówka.
W następnym odcinku chyba będzie dobrze. Słuchajcie, może tak zrobię, tak się położę. Więc okej. O nie, słuchajcie, może tak zrobimy sobie takie miejsce. Miałem iść do kopalni solnej, ale tam nie mam, nie wiem, jak zrobić z tego światło w ogóle. Te torch. Nie wiem. Dobra, tak se położymy i... No nie, a będą tu zombiaki za mną łazili, zostawcie mnie. Nie wiem, po co tu w nocy są te zombiaki. O nie. Ja chyba wpadnę do wody. O, blu, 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 blu. Słuchajcie, ja chyba się nie będę, nie nurkuję się, bo będę się utopił. I stracę wszystkie jedzenie moje nawet. I moje rzeczy. O, linkę mam. Oj, surową baraninę chętnie nie zjem teraz. Oko pająka to na pewno nie zjem, bo coś mi się stanie. O nie, musimy lepiej uciec. Słuchajcie, mamy już 15 minut tego filmu. Słuchajcie, może w tym miejscu będziemy mogli skończyć już odcinek. Ojeju. Słuchajcie, jeśli ten film wam się spodobał, zostawcie mi łapkę w górę i subskrypcję na moim kanale, żeby być na bieżąco z kolejnymi odcinkami z Minecrafta. Słuchajcie, jeśli chcecie więcej odcinków z Minecraft Wędrówki, to zostawcie mi 10 lajków, to będzie kolejny odcinek z tej serii. No i co, trzymajcie się, pozdrawiam i widzimy się w następnym filmiku. Cześć!